Witajcie, kochani, w czwartek. Zobaczymy sobie, co nam tutaj runy wybiorą na czwartek. Wunio. Będzie to dzień pełen radości, pełen spotkań z przyjaciółmi, towarzystwa nie będzie nam brakowało. Jest to też dzień, w którym trzeba by było dopuścić do głosu swoją podświadomość, swoją intuicję. Wunio mówi o tym, że będziecie duszą towarzystwa, że nie odgonicie się od innych ludzi i to może być zarówno właśnie w świecie wirtualnym, jak i tutaj w świecie po prostu realnym, tak? Więc to mogą być też telefony, to mogą być wiadomości, ale to też mogą być spotkania, czy na przykład sprawy innych będą też dla Was ważne, bo może być tak, że będą się do Was udawać poradę inni, tak? Czyli tutaj będziecie też duszą towarzystwa, osobą, która będzie tutaj wspierała innych, ale będzie to dzień radosny, będzie dzień, w którym poczujecie tą radość dziecka i właściwie sprawy dzieci też mogą być dla Was w tym momencie ważne, chociaż bardziej właśnie sprawy przyjaciół, sprawy znajomych, gdzieś tutaj ludzi wokół. Dużo będzie się działo, dużo radości, dużo powodzenia, dużo szczęścia, ale też właśnie taki, dla mnie przy Wunio to jest czasem taki rozgardiaż, tak? Bo wszystkiego jest po prostu w bród. Jeśli chodzi właśnie o rozmowy, o ludzi, o towarzystwo. Więc no ja jestem ciekawa Waszych opinii, jak Wam minie ten dzień. Bardzo też Was proszę o wszelkie komentarze, lajki. Jeżeli macie ochotę, to też udostępnianie tych filmików gdzieś u siebie. No i cóż, fajnego, szczęśliwego, pogodnego dnia z runą Wunio, kochani. Pa!